Macie małą niespodziankę w pokoju, to jest bardzo typowe w Egipcie.
Serio?
Nie słodycze jakieś, nie spodziewajcie się. To jest bardzo typowe, zawsze w Egipcie takie rzeczy robią.
Wow! To jest z ręcznika? O, ale już go zepsułeś.
No nie, no <laughs> to był słoń z ręcznika, widziałeś?
No, ale mega.
Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy. Witajcie z, uwaga, skąd? Dobra, jestem w jakimś takim miejscu, że nie zgadniecie. No, wylądowałam na tę przerwę ze szkoły z dzieciakami w Hurghadzie. Mhm. Nigdy bym się o to nie podejrzewała, ponieważ kiedyś obiecałam sobie, że do Hurghady już nigdy nie polecę. Ale ponieważ wybór jest ograniczony, zależało mi na krótkim locie i na tym komforcie dla dzieci przez ten tydzień. Chciałam, żeby się wybawili. Oni siedzą tyle czasu w domu. No ja też siedzę w domu z nimi, ale bardzo mi zależało na tym, żeby oni mieli świetną zabawę. I zaraz wam pokażę, gdzie jesteśmy, bo jestem tutaj w jakimś gigantycznym słońcu i wydaje mi się, że udało mi się to. Jesteśmy w hotelu, w którym są cztery, ile jest Pola? Cztery akwaparki? Czy pięć?
Cztery, ale są jeszcze mini zjeżdżalnie.
I nie takie byle jakie, tylko genialne, <laughs> słuchajcie.
A są jeszcze takie fajne zjeżdżalnie dla małych dzieci.
Kochani, te dwa baseny, które widzicie przed nami, tam są dwa w rzędzie, to są baseny podgrzewane. Ten basen oraz tamten nie są podgrzewane. Tam, gdzie te palmy w tej chwili nie widzicie, ale tam jest jeden akwapark, tam jest drugi akwapark i za tymi budynkami jest jeszcze jeden taki kompleks basenowy, plus jeszcze jest basen przy plaży. No naprawdę, hotel uważam, że jest genialny. On się nazywa Jaz Aquamarine.
O, tam jest
No super. Przyszłam z ręcznikiem, żeby od razu zająć e, leżak. E, dzisiaj założyłam sobie bomberkę, ale wiecie co, bo ja tak, no tak zawsze zimno trochę rano, ale <laughs> dzisiaj jest straszny upał. Naprawdę jest gorąco. E, dziś zaczyna się ten taki tydzień totalnych upałów. Właściwie już wczoraj było ciepło. Podobno tydzień temu było, były burze piaskowe i nie było takiej super pogody. Znaczy było słońce, ale były burze piaskowe, więc ludziom ciężko było w ogóle wytrzymać na basenie, bo ten piasek był w powietrzu. Ten tydzień jest świetny pogodowo. No słuchajcie, no w Warszawie jest teraz zimno, my mamy trzydzieści jeden stopni. Eee, Hurghada, Hurghada, <laughs> słuchajcie, no nie mam co narzekać, naprawdę.
na plus.
Tak strasznie nie chciałam tu przyjechać. Aha, w ogóle z ciekawostek to jest tak, że jesteśmy tutaj w trójkę, bez Rafała. Ja, Pola i Alan. No musieliśmy podjąć trudną decyzję, czy spędzić święta razem, czy spędzić święta osobno, ale po rozmowie z moim mężem ustaliliśmy, że dla dzieci najlepsze będzie to, yy, oczywiście wyjechaliśmy w niedzielę po śniadaniu, takim bardzo wczesnym śniadaniu świątecznym, E, I zdecydowaliśmy właśnie z Rafałem, że no dzieciaki nie wiadomo ile jeszcze posiedzą w domu. Siedzą już długo, dostają świra naprawdę, bo ja dostaję świra, oni dostają świra, ile można, więc tak naprawdę no, zdecydowaliśmy się na ten wyjazd i uważam, patrząc na entuzjazm dzieci, ale mój też, bo Egipt, Egipt, <laughs> słuchajcie, to jest naprawdę świetnie, to jesteśmy bardzo zadowoleni i warto było, warto było. Dobra, idziemy teraz na śniadanie. Ten hotel jest molochem, ma tutaj nawet nie zliczę ile restauracji. W sumie większość, większość działa, bo teraz w tych czasach dziwnych jest tak, że no, jest mniej ludzi w hotelu, więc nie wszystko działa, ale w tym hotelu wszystko działa, oprócz chyba jednego z czterech akwaparków. Także wchodzimy do molocha restauracji, szukamy miejsca. Jadalnia ogromna. Już sobie zarezerwowaliśmy stoliczek. Zobaczcie, to jest w ogóle gigantyczne, można też usiąść na zewnątrz. Ale na razie nie będziemy się pocić, siadamy tutaj. Pola powiedziała, że tam dalej jest jadalnia, w której jest mało ludzi. Alanku, my idziemy znaleźć ładniejsze miejsce do siedzenia. No rzeczywiście Polcia miała rację, bo tutaj jest tak... Pola, tu jest znacznie lepiej, także super, że to wybrałaś. Wiecie, że te y, all inclusive, nazywane przeze mnie złośliwie all excuse me, y, to są najgorsze, y, najgorsze opcje, żeby, bo ja po prostu zawsze tam jem za dużo i przytyję. Teraz zobaczcie, co moje dzieci wybierają sobie. Ja oczywiście mam sałatkę z pomidorami, z takim serem a la feta, z ciemnym pieczywem, a mój alutek, Alanek oczywiście Nutella, ponieważ tutaj niczego nie zabraniam. Kanapka. Z czym kanapka z flagą Polski, Alan sobie zrobił dwa jajeczka i coś słodkiego i płatki z mlekiem i soczek, tak? Polusia.
Ja mam naleśniki z nutellą. I potem,
Z nutellą też idziesz na całość, ale trochę mało sobie wzięłaś, co?
potem jeszcze sobie coś wezmę.
Będzie dokładka.
Tak.
Dobrze, no ja sałateczka.
It's not a game, it's a rich thing.
Tyle osób właśnie z Polski jest tutaj i narzekają na to, że hotel nie tak i że nie takie pokoje. Kurczę, wszystko mi się podoba. Naprawdę mamy spoko pokój, mamy jest milion restauracji. Jest naprawdę fajnie, dzieciaki są zachwycone, są fantastyczne zjeżdżalnie. Zaraz będziemy zjeżdżać. Dzisiaj miałam przygodę, słuchajcie. Zgubiłam swój aparat na zęby. Zapakowałam go rano na śniadaniu w chusteczkę, w serwetkę. Zgubiłam po drodze niestety ten aparat i później dwie godziny, na serio, dwie godziny chodziłam, szukałam. Pytałam wszystkich z obsługi, czy nie znaleźli takiej zgniecionej chusteczki, bo to wyglądało jak zgnieciona serwetka z restauracji. Słuchajcie, finał był taki, że po przegrzebaniu dosłownie i zajrzeniu do wszystkich śmietników na trasie do restauracji, a było tych śmietników z piętnaście, Już taka zrezygnowana, już się poddałam, już dzwoniłam do ortodonty, już się dowiedziałam, że no niedobrze, że ten aparat zgubiłam. Yy, okazało się, <laughs> że było takie jedno miejsce, którego jeszcze nie przejrzałam, znalazłam to miejsce, udało się, znalazłam. Mam ten aparat, także jestem wyluzowana. Yy, fajnie. Teraz słuchajcie, pokażę wam aquapark. Jest trochę pod słońcem, to może nie będę wam pokazywać, tylko mm, po prostu zjedziemy z dzieciakami e, kilka razy ze zjeżdżalni, bo naprawdę są świetne. To jest ten największy aquapark. E, tam jest po drugiej stronie jeszcze drugie takie miejsce, gdzie są dwie fantastyczne zjeżdżalnie, naprawdę zupełnie inne. Z pontonami się tam zjeżdża, jeden w takiej ósemce albo w kółku, a, a ten drugi jest taki poczwórny i szczerze mówiąc nie dałam rady. Wczoraj dzieci mnie prosiły, żebym im to wniosła, ale tam się po schodach wchodzi kilka pięter. Trzeba taki gigantyczny ponton wnieść ze sobą na plecach. No nie dałam rady, odpuściłam to. No i tak, dobra, tam jest jeszcze jeden aquapark, jeszcze drugi, znaczy w sumie trzeci i czwarty, ale one chyba nie do końca działają, więc tak nie wszystko tutaj działa, ale słuchajcie, te najważniejsze, te najfajniejsze działają. Hej kochani, przez chwilkę będę w masce, bo ogólnie jesteśmy w takim towarzystwie hotelowym, gdzie wszyscy byli testowani, więc nie musimy mieć tych masek, bo wszyscy są clear. Ale idziemy, jedziemy dzisiaj na wycieczkę, będzie sześć atrakcji jakichś wodnych i cały dzień spędzimy na łódce. No na tej łódeczce pierwszej <laughs> szliśmy takie ładne łodzie dookoła, a my tak, no nie, to chyba żart, nasza jest najgorsza, bo wszystkie inne są takie. Ale okazało się, słuchajcie, że to jest tylko taka łódka na pierwsze piętnaście minut. Ona ma jakieś dno, coś tam, łódź podwodna, można rybki podziwiać, więc potem wam pokażę.
Zobacz, jaka żółta rybka.
Nie.
I inne rybki. Zobacz, one mają takie dziwne kształty nawet.
Jesteśmy na łodzi, już tej głównej. Teraz płyniemy. Hmm, chyba tutaj na tej łodzi spędzimy cały dzień. Dzieciaki podekscytowane. Mają chipsy, to weźcie chipsy. Ja chipsów nie jem. Jedziemy i co mają być, Polcia, za atrakcje?
Będzie mm, na bananie, będzie trzeba się utrzymać. Też będzie się trzeba utrzymać na pontonie. Będę nurkować.
Będziesz nurkować i snurkować. Jak chcesz spróbować nurkowania, takiego prawdziwego z butlą? To za...
Myślę, myślę, że tak.
Spróbujemy. Może wydaje mi się, że to jest od dwunastu lat. To już prawie byś się załapała, ale nie jestem pewna. Ja mam PADI, ale nie wzięłam tutaj, nie planowałam nurkować w Hurghadzie, no bo jestem sama z dziećmi.
No tak.
No, także zobaczymy. Ale pewnie jak powiem panu, że mam PADI, to będzie miał na mnie oko, ale może nie będzie musiał mnie trzymać za rączkę przez całe nurkowanie. Zobaczymy, zobaczymy jak Alanek się będzie czuł. Jeżeli będzie wszystko w porządku, to wtedy zostawię go na chwilę na łódce z innymi ludźmi i pójdę nurkować.
Zrobiłem mieszankę wszystkich smaków.
Czego mieszanka to jest?
Coca-Coli, Sprite'a i Fanty.
I? I fanty, dobra. I co?
Smaczne wszystkie.
Wszystkie smaczne? Naprawdę? No mi się to wydaje dosyć niesmaczne. To, a mogę spróbować? Smakuje jak lekarstwo. I solid.
Jesteśmy, słuchajcie, <laughs> zobaczcie, gdzie idziemy. Ostatnia atrakcja tej wycieczki to jest wizyta na wyspie Orange Bay. Zobaczcie. Niezły tłum. Dobra, tu jest piękna woda, a, ale tam jest jakiś kicz. Ale ładny kicz, nie kolorowy, tylko taki naturalny. I zobaczcie, to jest właśnie wszystko, czego nienawidzę w wycieczkach zorganizowanych. Do tej pory wszystkie atrakcje na tej wycieczce były ok, w stylu te morskie, ale ta wyspa jest jakimś hardcorem. To nie jest to jakaś fajna atrakcja turystyczna i no nie, nie.
Słuchajcie, chcemy Wam pokazać z Polą yy, zakupy, które nam się udało zrobić. Będzie taki mały haul. Pokaż się, Polcia. Polcia moja kocha kombinezony i tym razem udało nam się kupić.
Zamówiłam sobie z H and M-a.
Zamówiłaś sobie, przepraszam, ja Ci zamówiłam, <laughs> ale razem wybierałyśmy.
No, ale ja wybrałam.
Taki kombinezon, pamiętasz, wzięłyśmy jakiś troszeczkę większy, na metr sześćdziesiąt, na metr pięćdziesiąt osiem chyba, tak?
Tak.
Wzięliśmy, cudowny jest ten kombinezon, ona uwielbia kombinezony, bardzo fajny materiał, bardzo taki leciutki, pokaż się dookoła. Cudnie. Pola ma najpiękniejsze włosy, jakie widziałam i Pola, może po prostu dasz radę mamie i wszystkim tutaj widzom, jak dbać o włosy, żeby były o takie, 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 takie piękne.
E. Ja na przykład robię tak, że najpierw długo, długo, cały dzień pływam sobie w basenie.
Mhm.
Potem one mi same schną. No i potem mam takie loczki. Jest takie ładne. I sobie tak można o robić.
Roztrzepać na wietrze najlepiej, tak?
Tak, tak.
A myjesz te włosy często?
Czasami. <laughs> No.
Lubisz myć? A lubisz czesać?
Nie. Nie.
No to co jeszcze robisz? Jakie masz jeszcze tutaj pielęgnacyjne triki?
Czy... Nie, mam jeszcze... Czy... Gdybym była moją mamą, to jeszcze bym oczywiście sobie zrobiła zdjęcie na Insta.
No to pokaż, jakbyś pozowała, jakbyś była twoją mamą.
Um, nie wiem.
<laughs> Wychowałam potwora! Moja mała gwiazdeczka cały czas chodzi i tańczy, ale chciałyśmy Wam pokazać yy, koniecznie jej stylizację. Chodź, Polcia, przejdziemy się kawałek, pokażemy, co Ty masz na sobie. Najpierw chciałam pokazać Twoją bomberkę, bo kupiłyśmy ją przed samym wyjazdem. Yy, kupiliśmy ją przed samym wyjazdem w H i M i to jest na metr sześćdziesiąt cztery ta bomberka, prawda? Ona jest z takiej satyny, pokaż, co tutaj jest napisane z tyłu.
Tak. Tak, ale jest...
Grow Kindness. Słuchajcie, cudowna. I najśmieszniejsze jest to, że ta bomberka totalnie pasuje na mnie i gdybyśmy wzięły tę na metr siedemdziesiąt, to w ogóle bym mogła.
Tak. To mama by mogła normalnie
I pokaż jeszcze kombinezon, Pola kocha kombinezony.
Tak.
I to jest kolejny kombinezon, też z H i M. Oczywiście Wam podlinkujemy i ten wzięłyśmy na, też na, ten na metr pięćdziesiąt osiem wzięłyśmy. Ale
A nie na metr sześćdziesiąt.
nie wiem, sprawdzę i napiszę Wam w opisie, bo wiem, że jest tutaj wiele mamusiek, które oglądają.
No.
Cudowny. Ten jest akurat, on ma ściągaczyki na dole.
E, tak.
Tak, ten granatowy jest świetny i ten jest świetny.
Tak. Tak.
Do tego okularki, proszę bardzo.
A ten jest bardziej wakacyjny.
Moja gwiazda się sama stylizuje. Oddaję Ci bomberkę, ale poczekaj, poczekaj, jeszcze ja przymierzę tę bomberkę, żeby pokazać wszystkim, jak na mnie pasuje. A zobaczcie, jaki ma długi rękaw. Jak to fajnie wygląda.
No.
Także, kochani, już możemy się wymieniać ciuchami. <laughs> Mam nastolatkę, chodź, idziemy.
Nie. Ale nie, mama mi ciągle zabiera tą bomberkę.
Tak, tę bomberkę ci zabieram, to prawda. Oddaję ci. Piątka. Kochani, no nasz ostatni dzień. Y, idziemy właśnie na recepcję. Za piętnaście minut odbiera nas y, autobus na lotnisko. To był naprawdę cudowny wyjazd. Y, miałam wiele obaw przed wyjazdem do Egiptu. Wiecie, mówiłam już parę razy chyba, że byłam tutaj dwanaście lat temu. Nie w tym hotelu, byłam w innym miejscu. Byliśmy chyba ostatnio w Sharm el Sheikh. Ja Wam bardzo polecam hotel Jaz Aquamarine. Y, biuro podróży, z którym byliśmy, to było Coral Travel, naprawdę super. Ja nie mam dużo oczekiwań dotyczących biur podróży. Wszystko było super, a wycieczkę kupiłam przez wakacje kropka p l. I tyle, słuchajcie. Bo jeszcze będą może jakieś ujęcia z lotniska, ale koniec już.
Nie.
Żal, smutek. Myślę o tym, czy nie przyjechać jeszcze w okolicach majówki, bo dzieciaki bawiły się świetnie. Podsumowując cudowny wyjazd, ja już jestem gotowa, ubrana do samolotu, wiecie, już mamy ze sobą walizki, przyszliśmy na recepcję. Mam na sobie dresik marki Bunt of Color. Uwielbiam go, piękny kolor śmietankowy, właśnie z tą dziurą na plecach. Zobaczcie. Miałam trochę obaw, czy nie będzie mi w nim zimno, ale nie, ta dziura <laughs> jest świetna i robi robotę. Tak wygląda w całości. Śmietanka idealna na wakacje, idealna do samolotu. Lecimy!